Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku z haulem zakupowym. Dzisiaj cały odcinek będzie e, związany z zamówieniem z Pull and Bear. Zrobiłam dość spore zamówienie, bo wydałam sześćset czterdzieści sześć złotych. Okej, większość rzeczy jest kupiona na wyprzedaży, e, po cenach promocyjnych, no ale trochę poszalałam. Jestem ciekawa, czy wszystko z tych rzeczy zostawię, czy coś będę odsyłać, bo coś okaże się być za małe, za duże, nie takie jak należy. E, także zostańcie ze mną, zapraszam do oglądania. Robiąc to zamówienie w Pull and Bear, chciałam troszkę kupić sobie takich ciut basiców, ale nie takich jak kupowałam w H M-ie w ostatnim odcinku. Zresztą w ostatnim haulu miałam em, zamówienia z dwóch sieciówek i na przykład ta sukienka, którą mam dzisiaj na sobie, jest z jednej z sieciówek. Jak macie ochotę, to koniecznie wbijcie do tamtego haulu. Jest już na moim kanale, tak jak powiedziałam, także tam macie wszystkie informacje. No a ja dokończę to, co miałam powiedzieć, czyli zamówiłam sobie dużo takich rzeczy, które uzupełnią trochę moją szafę. Rzeczy, które są zwykle bez żadnych wzorów, bez żadnych nadruków, klasyczne sweterki, bluzki, klasyczne spodnie. Także zaczniemy sobie najpierw od spodni. Właśnie trzymam je w rękach, zaraz je przymierzę. Rozmiar trzydzieści cztery, cena sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt po promocji. Zwykłe czarne spodnie w stylu mam. Przymierzamy. No i super, jestem bardzo zadowolona, mm, bardzo dobrze leżą. Rozmiar, tak jak powiedziałam, trzydzieści cztery i całe szczęście, że nie zamówiłam większych, bo byłyby pewnie w pasie troszkę za duże. Te idealnie tutaj się e, opinają, tak jak należy, nic nie odstaje, a to jest bardzo rzadka sprawa. Zwykle jak mam spodnie, które są dobre dla mnie tutaj gdzieś w pupie, w nogawkach, e, to odstaje mi tutaj pas. W tej sytuacji nic nie odstaje, także przecudownie, e, idealnie dobrane, prawie jak szyte na mnie, na pewno je zostawiam. Następna rzecz, którą przymierzyłam, to taka bluzeczka krótka z bufiastymi rękawami, bo tak jak też wspomniałam z jednym z ostatnich odcinków, e, z haulem, e, tutaj również wspominam, bufiaste rękawy są wciąż na topie, są wciąż bardzo modne i znajdziemy je praktycznie w każdej sieciówce. E, cena tej koszulki czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt mm, i jest nazwana jako luźna bluza z efektem sprania, z szerokimi rękawami, rozmiar X S, fajna, pasująca praktycznie do wszystkiego, także zostaje ze mną. Następna rzecz, totalny basic, koszulka z takimi guziczkami tutaj na dekolcie, rękaw trzy czwarte, może być długi, jeśli obciągniemy, ja wolę ją w wersji takiej trzy czwarte. E, tak się prezentuje. Cena tej bluzeczki to trzydzieści pięć złotych dziewięćdziesiąt groszy. E, potrzebowałam właśnie takich basiców, tak jak Wam powiedziałam, zwykła szara bluzeczka z guziczkami, pasująca totalnie do wszystkiego na co dzień, fajnie obcisła, podkreślająca talię, zostaje. O następnej bluzce też nie będę mówić za dużo, bo tak samo jest to totalny basic. Koszulka basic z prążkowanego materiału, e, cena pięćdziesiąt jeden złotych z długim rękawem. Tutaj za taką koszulkę w sumie to jest dość sporo, pięćdziesiąt złotych.
Za w sumie zwykły, cienki materiał prążkowany, bez żadnego dekoltu, tylko jest taka po prostu wycięta. Jak na taki Pull and Bear to jest dość sporo w sumie, ale potrzebowałam takich koszulek, jest spoko jakość, także zostawiam ją. Tak samo będzie po prostu mi pasowała do wszystkich spodni, do wszystkich marynarek, do wszystkich bluz, do wszystkich kurtek, więc na pewno wykorzystam. Rozmiar, który wzięłam, to rozmiar S. Tą bluzkę chyba poznajecie, identyczna co ta szara, którą Wam pokazałam wcześniej. Um, kosztowała tak samo trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt, tylko po prostu jest w kolorze czarnym i jest to również rozmiar S. No tak samo takie dopełnienie po prostu szafy, nic specjalnego, więc za dużo się o niej nie rozgaduję. Tutaj jak widzicie golfik, sweterek z golfikiem, oversize'owy, ale mimo wszystko w talii tutaj troszkę krótszy, e, dzięki czemu nie wyglądamy, wiecie, jak worek, tylko e, jest tak ciut kobiecej. Kolor przepiękny, ja uwielbiam różowy, także no cudownie się w nim czuję, jeśli chodzi o, e, o ten kolorek. Na pewno go zostawiam. Cena pięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt, rozmiar X S. Wróciłam w różowym sweterku, ponieważ <laughs> próbowałam ubrać tą bluzkę. Mm, to jest bluzka w rozmiarze X S na stronie. Nazywa się koszulka z obszernym rękawem i półgolfem. Okej, wygląda pięknie. Pięknie wyglądała na stronie, pięknie wygląda na żywo, ale jest mały problem. Mam <laughs> dla niej za dużą głowę. Cisnęłam jak szalona na głowę, przez co mam taką rozwaloną już fryzurę, bo e, po prostu nie weszła mi na głowę. Nie wiem, czy teraz jakoś ją rozciągnę, może troszkę te gumki poluzują. No dzisiaj nie byłam w stanie teraz jej dla Was przymierzyć, więc wrzucam Wam tylko, zadowólcie się zdjęciem ze strony. Um, cena tej bluzki to trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt, rozmiar, który ja wzięłam, tak jak powiedziałam, X S. No i niestety nie weszła na mnie. Jeśli nie wejdzie, jeśli jej nie rozciągnę jakoś, no to na pewno ją zwrócę, no bo po co mi bluzka, w której nie mogę ubrać. To na pewno poznajecie, taka sama jak ta biała, ze zwykłym dekoltem, tylko w kolorze czarnym i ta była o połowę tańsza. Tamta biała kosztowała pięćdziesiąt złotych, a tą czarną kupiłam za dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt. Ta akurat była na promocji. No i tak jak powiedziałam, to jest kolejny taki basic jako uzupełnienie mojej szafy. Myślę, że tymi basicami trochę Was zainspiruję, bo moim zdaniem to są takie basiki, zamówiłam takie basiki, które powinna mieć w szafie każda dziewczyna, bo to pasuje do każdego, praktycznie do każdego, to wszystko, co dzisiaj tutaj mam. No oprócz tego przyda się również każdemu, bo wykorzystamy to do najbardziej wzorzastych marynarek, najbardziej wzorzastych kurtek, jak i do totalnie właśnie basicowych, klasycznych ubrań. Następny golfik, taki sam jak tamten jasno-różowy, tylko w kolorze takim beżowym, piaskowym, cena pięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt i rozmiar S. Też dobrze się w nim czuję, fajny, bardzo mięciutki i milutki materiał ogólnie. Oversize fajny, tutaj tak samo krótsza, także też ją na pewno zostawiam. Teraz przymierzyłam sweterek, który bardzo mi się spodobał na stronie. Kolor zdecydowanie mi się spodobał, praktycznie całe moje mieszkanie, kanapa, krzesła, dodatki, Są właśnie w takim kolorze, takim brudnym różu. Piękny, obcisły sweterek, trzydzieści sześć rozmiar, jak widzicie. Cena tego sweterka to czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt, rozmiar, który wzięłam S. To jest taki sweterek, zobaczcie, w jodełkę. Myślę, że widzicie tutaj bez problemu ten rodzaj splotu. To jest właśnie taki splot ala na jodełkę. Pod spodem mam czarny stanik, więc może ciut prześwituję, a myślę, że lepiej będzie wyglądał jakiś jasny albo właśnie w różowym kolorze, ale bardzo fajny. Cena spoko i dobrze się w nim czuję. Materiał nie jest taki gryzący, jeśli wiecie, o co chodzi. Swetry często mają taki nieprzyjemny materiał, nie każdy to lubi. Tutaj totalnie tego nie ma. Taki sam, tylko w innym kolorze, ten sam rozmiar i teraz tak przymierzyłam ten i sobie myślę, że całe szczęście, że wzięłam rozmiar trzydzieści sześć, a nie trzydzieści cztery, bo on jest dość obcisły. Mimo że jest to zwykła eseczka, to czuję się w niej jak X S K. Gdybym wzięła trzydzieści cztery, to zdecydowanie byłby za mały. I tutaj jego cena taka sama jak tego różowego, czyli czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt. Oba zostają w mojej szafie. Kurde, jakie oni robią teraz wąskie te golfy. Ten tak samo zakładając, chyba starłam sobie cały makijaż, już będę musiała w nim być do wieczora. Podcinam metki, bo jak będę go ściągać, to normalnie cały make-up e, zmyję na sto procent, więc strasznie ciasny. Wygląda bardzo dobrze, ale gdyby źle się prezentował na mnie, to na sto procent bym go oddała, bo jest strasznie niewygodny w zakładaniu. Może po jednym praniu puści, nie mam pojęcia. No ale cena jego to czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt, to jest taki jasny, kremowo-biały kolor. Nie jest to taki stricte biały-biały, tylko jest troszkę takiego właśnie piaskowego odcienia. No zniszczył mi fryzurę, <laughs> ale prezentuje się bardzo dobrze, więc go zostawię. Rozmiar X S. No i szkoda w sumie, że nie było go w innym kolorze, bo, bo fajnie wygląda. Tylko to zakładanie takie felerne. Przedostatnia rzecz to spodnie, dość długie. Rozmiar, który mam tutaj u siebie, to rozmiar trzydzieści cztery. Jak na trzydzieści cztery to są naprawdę bardzo długie, jeśli chodzi o nogawkę. Także jeśli jesteście niskie, to tak samo zwróćcie sobie na to uwagę. Cena bardzo w porządku, bo sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt po promocji. Nie mam takich spodni, takich kolorowych jeansów, slouchy z takimi zakładkami. A oprócz tego w takim kolorze, bo mam takie chyba takie malinowe, właśnie też z Pull and Bear, ale nie mam w takim kolorze brązowym, na pewno wykorzystam i będą fajne, bo po pierwsze mało brudzące, po drugie brąz pasuje do większości kolorów beżowych, piaskowych, białych, e, także wykorzystam na sto procent. Jedyne co, będę potrzebowała pasek do nich. Przymierzę pasek, zobaczymy, jak się prezentują. I okej, z paskiem jest zdecydowanie lepiej, lepiej się układają, trzymają się wyżej w talii, także super. I w ręce trzymałam koszulkę, jest to ostatnia rzecz z zamówienia. Okazało się, że zamówiłam dwie identyczne czarne koszulki, e, także nie będę jej raczej zwracać, nie opłaca się jednej rzeczy zwracać, kosztowała dwadzieścia pięć złotych, E, także zostawiam ją. Czarnych koszulek nigdy za dużo. Także dobiegłyśmy do końca odcinka. E, tak jak powiedziałam, e, kwota wszystkich produktów to sześćset czterdzieści sześć pięćdziesiąt produktów. Przyzwyczajenie ze względu na kosmetyki, ubrań. Em, to jest właśnie kwota za te wszystkie ubrania. E, nie płaciłam za wysyłkę, bo zawsze przy tych wyższych kwotach nie płaci się już za wysyłkę. Jestem zadowolona, jestem bardzo zadowolona. Sprawdzę tylko tą jedną koszulkę, która nie chciała mi wejść na głowę z tym golfikiem, a reszta super. Tak jak powiedziałam, takie basiki przydadzą się każdej dziewczynie w szafie. Nie rozgadując się już bardziej, żegnam się z Wami, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!